Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Stelmet Zielona Góra żegna się z koszykarską Europą po ubiegłotygodniowej porażce w Kazaniu z Uniksem. Mistrzowie Polski definitywnie stracili niestety szansę na awans do dalszej fazy Eurocupu. Jutro na pożegnanie występów w tych rozgrywkach w tym sezonie mecz z Telenetem Ostenda, o którym oczywiście porozmawiamy dzisiaj w Timeoutie. Będziemy też rozmawiać o kolejnym niefrasobliwym występie w Tauron Basket Lidze, który o mały włos zakończyłby się katastrofą. Spotkamy się także z uczestniczkami Top 8 Euroligi. Będziemy też wypytywać Vlado Dragicevicza o klub, w którym zagra w następnym sezonie. To jest Timeout. Michał Szpak. Zapraszam. Po eliminującym z Eurocupu przegranym meczu w Kazaniu i po wstydliwej porażce w Intermarché Basket Cup w Tarnobrzegu spotkanie ze Śląskiem w CRS miało być dla Stelmetu meczem odbicia i rekompensatą dla fanów. Mistrzowie Polski zamiast 40 zafundowali im aż 45 minut koszykarskich emocji. Stelmet zaczął polskim składem, na ławce został Christian Eyenga, od początku nie wybiegł też Vlado Dragicevic, który z Kazania wrócił z trzema szwami na łokciu i miał być wykorzystywany tylko w kryzysowych sytuacjach. Mimo to gospodarze zaczęli od prowadzenia 7-0 i w pierwszej kwarcie zdominowali tablicę, wygrywając na nich 12-4, a pierwsze 10 minut 21-12. Ale Śląsk, głównie za sprawą Dominika Johnsona i Danny'ego Gibsona, którzy w drugiej kwarcie zdobyli 16 z 23 punktów swojej drużyny, odrobił straty w niespełna 4 minuty. I to wrocławianie schodzili do szatni z jednopunktowym prowadzeniem 35-34.
Spodziewaliśmy się, bo wiedzieliśmy, na co im stać i oglądaliśmy ostatni mecz, jak oni grali przeciwko Turowowi, naprawdę pokazali siebie na wysokim poziomie i spodziewaliśmy ciężkiego meczu. Oczywiście Vlado jeszcze miał problem, nie wiedzieliśmy, czy będzie grać, czy nie, trochę drużyna była z rytmu wybita.
Vlado został poderwany z ławki na początku trzeciej kwarty.
We was definitely in position that we need to put him to help us to add one more player in our rotation.
Znaleźliśmy się w pozycji, w której naprawdę go potrzebowaliśmy do pomocy.
But I think that we play with such kind of the hard pressure who come from our brains that after two not nice losses, one in Cup of Poland and one in European Cup, that definitely in front of our fans we need to recover.
Potrzebny był nam jeden zawodnik więcej w rotacji, ale myślę, że graliśmy dzisiaj ze swego rodzaju presją, która siedziała w naszych głowach po dwóch niemiłych porażkach, jednej w Pucharze Polski i drugiej w Eurocupie. Wiedzieliśmy, że musimy się zrehabilitować przed naszymi fanami i to nie było łatwe w meczu przeciwko drużynie, która niecały tydzień temu wygrała Puchar Polski i której forma zdecydowanie rośnie.
It was not easy with the team who before less than 7 days win Cup of the Poland. That means their form definitely going in a good way.
Vlado na wezwanie odpowiedział 80% skutecznością i 9 punktami w trzeciej kwarcie. A Stelmet na jej koniec znowu odjechał Śląskowi na 8 punktów. Łukasz Koszarek, który tego dnia miał problemy ze skutecznością, rozdawał asystę za asystą i już przed czwartą kwartą miał ich 10 ze swoich 13. Niestety w czwartej kwarcie Stelmet znowu zaliczył przystanek, który błyskawicznie wykorzystali 17-krotni mistrzowie Polski. Na 12 sekund przed końcem dwójka Paula Millera wyrównała stan meczu na 66-66 po trójce Łukasza Koszarka, która zatrzymała się między koszem a tablicą. Ostatnią akcję na wagę zwycięstwa mieli goście. Ale Paul Miller drugi raz już nie trafił i oba zespoły zamiast do szatni wróciły na ławki odpocząć przed dogrywką. Przebudzony Stelmet zdobył w niej pierwsze 8 punktów i nie dał już Śląskowi wrócić po raz trzeci, wygrywając ostatecznie 81-69.
Trochę dziwny mecz. Ja powiedziałem w szatni do chłopaków, dwa razy wróciliście do tego meczu, do tej gry i dwa razy nam drużyna Stelmetu odjechała. Oczywiście nie ma co tu wiele opowiadać. Zespół widać po zawodnikach, po całym zespole, że jest to zespół, który grał na poziomie Euroligi, na poziomie Pucharu Europy. Są ograni, grają dobrze ze sobą, dobrze współpracują. Jednak w dzisiejszym meczu tak naprawdę to największą różnicę za każdym razem robił zawodnik Dragicevic. Każde jego wejście na boisko przynosiło drużynie Stelmetu olbrzymie plusy, zarówno w obronie, jak i w ataku. Z tym mieliśmy od razu problem.
We fought back and forced them to the overtime, but we could never bounce back get our points.
Wracaliśmy, doprowadziliśmy nawet do dogrywki, ale nie potrafiliśmy postawić kropki nad i. Wybili nas z rytmu na początku dogrywki i nie potrafiliśmy wykorzystać tej szansy.
They kind of took us out of our rhythm in the overtime, and we just could never capitalize on it.
I to chyba tyle.
And that's about it.
Myślę, że ta drużyna po zdobyciu Pucharu Polski uwierzyła w siebie. Natomiast my po dobrym początku trochę, myślę, siedliśmy fizycznie i zgubiliśmy kompletnie rytm, także później cieszy to, że wróciliśmy do gry, że mogliśmy już wcześniej załatwić ten mecz, ale taka dogrywka też się przyda.
Był taki moment w czwartej kwarcie pod koniec, że chciałeś walnąć tróję i sprawić, że byłoby pozamiatane, ale musiałeś powiedzieć sorry pod adresem Mihailo Uvalina. Co tam się stało?
Nie, za szybko rzuciłem zdecydowanie, także wale tróje na specjalne, wyjątkowe okazje zostawiamy.
To było spotkanie lidera z ósmą drużyną tabeli. Gdyby ten układ nie zmienił się do play-offów, w pierwszej rundzie meczów posezonowych Stelmet zagrałby właśnie ze Śląskiem.
Trudno się myśli to i o play-off, bo jest bardzo daleko. Jeszcze musimy w szóstkach zagrać dobrze, żeby być w pierwszym miejscu, że zawsze mieć swoje boisko i na play-offach łatwych meczów już nie będzie. To będzie walka o wszystko i wszyscy wiedzą i wszyscy spodziewają się i my też spodziewamy się, że dojdziemy do finału, to jest nasz cel.
Stelmet uratował zwycięstwo i 2 punkty, które pozwalają mu bronić pozycji lidera przed sąsiadami z tabeli, Turowem i Treflem.
Dzisiaj zaliczyliśmy przynajmniej dobry początek, dobre otwarcie.
<laughs> Za to w drugiej kwarcie znowu zawaliliśmy sprawę i wpędziliśmy się w kłopoty. Był mecz na styku praktycznie do samej końcówki i no nic, cieszymy się, że wypadł na naszą korzyść i mamy kolejne dwa punkty. Najważniejsze, żeby właśnie nie gubić tych punktów ze słabszymi przeciwnikami. Czekamy na potknięcie Turowa, na potknięcie Trefla i miejmy nadzieję, że my nie zaliczymy już żadnej wpadki do końca i będziemy kroczyli tą zwycięską ścieżką.
26 minut zagrał w sobotę Craig Brackins. Większe zaufanie od trenera skończyło się przyzwoitymi statystykami. Craig zdobył 12 punktów i skończył mecz z 8 zbiórkami.
The win felt good.
Cieszymy się ze zwycięstwa.
<clears throat> We had one of our guys was injured, Vlado, and he came to play and gave a good spark.
Mieliśmy kontuzjowanego Vlado, który jednak wszedł i dał nam impuls. Myślę, że zagraliśmy zespołowo i to dało nam zwycięstwo.
And I think as a team, we played well together, and I think that's what created the win.
Obolały Vlado po meczu narzekał nie na to, że musiał zagrać, ani na końcowy wynik, ale na to, jak zszyta została mu rana w Kazaniu.
Last game I have some hit and I have stitches.
W ostatnim meczu rozwaliłem łokieć, dostałem szwy, a potem wdało się zakażenie, bo nie zrobili tego tak jak trzeba.
After that I have information because this is not good. They didn't do this very good, and after that I have information.
Stąd plan był taki, żebym został dzisiaj na ławce, ale trzeba było jednak wejść i udało się wygrać ważny mecz, szczególnie po tych dwóch pucharowych porażkach.
Tonight we don't have in our plans to play, but half time, I need to try. I tried and we win. Very important game for us.
Była taka swego rodzaju presja na nas, presja wygrania tego meczu.
After these two losses in Cup and Kazan, and this is like we have pressure to win this game and to continue now.
Teraz przed nami Eurocup i trzeba z tych zwycięstw urządzić sobie serię.
We got this last Eurocup game, and we need to continue winning streak.
We were down by one at the half. That's
Do przerwy przegrywaliśmy jednym. To wtedy trener w szatni zdecydował o tym, że jednak zagrasz?
the game in the third, right?
Yes, we do everything, together.
Tak, trener zapytał, czy mogę zagrać.
The coach asked me, can I play? I said yes.
Odpowiedziałem, że tak. Dałem z siebie wszystko i się udało.
We do, I give my maximum, and at the end we win the game.
Myślę, że jesteśmy lepsi od tego Śląska i koniec końców to udowodniliśmy.
I think we are better team than this Slask, and at the end we win the game.
Potrzebowaliśmy dogrywki do tego, żeby to udowodnić.
But we still need an overtime to claim the win.
Zwycięstwo to zwycięstwo.
Yes, win is win.
Nie ma znaczenia, nawet jeśli to będzie jeden punkt.
Important how we win, just 1 point is enough.
To i tak zwycięstwo.
Vlado swoją grą w tym sezonie odniósł już jedno zwycięstwo na następny. Wyznał nam, że ma już klub, do którego przeniesie się po wypełnieniu umowy w Zielonej Górze.
There are rumors that you'll be leaving at the end of the season to play for Olympiacos Piraeus.
Pojawiają się informacje, że po sezonie odchodzisz do Olympiakosu Pireus, to prawda?
Is that right?
Mogę potwierdzić tylko, że mam już klub na następny sezon.
Only what I can say that I already have club for next season.
Wszystko tam jest już dogadane.
That's all already arranged. I stay here until the end of the season, and after that I will leave.
Tutaj zostaję do końca tego sezonu.
To jaki to klub?
And you can say what the club name is.
Teraz nie powiem, ale jak będę mógł powiedzieć, to będziesz wiedział pierwszy.
I still what is the club, but when I can say, you will be first.
You say the country.
To chociaż jaki kraj?
Nie mogę, bo będzie wiadomo, który to klub.
I cannot say because you will know which team it is.
Do plotek o swoim przedwczesnym pożegnaniu ze Stelmetem odniósł się też Craig Brackins, smutny jak nigdy podczas pomeczowego wywiadu.
Nah, I don't know anything about that.
Nie, nic o tym nie wiem, nie jestem smutny.
Not sad, just I don't know.
Nie, nie wiem, ciągle potrafię się śmiać, uśmiechać.
<laughs> I don't really. I still laugh, I still smiling, so I don't know nothing about that.
Serio, nic mi na ten temat nie wiadomo.
W sobotę w CRS była jeszcze jedna zwycięska drużyna Cheerleaders Zielona Góra. Dzień wcześniej awansowały do drugiej rundy konkursu najlepszych zespołów tanecznych Euroligi.
Dziękujemy za wsparcie! Liczymy na Was 24 lutego.
W poniedziałek w południe dziewczyny rozpoczną walkę na głosy w play-offach z Lokomotiwem Kubań Krasnodar.
To już jest dla nas osiągnięcie bardzo duże.
Liczymy na to, że w następnym etapie ludzie znowu na nas będą głosować.
Ale jesteśmy już zadowolone z naszego osiągnięcia.
Stawką drugiej rundy będzie półfinał. Faworytkami są bardziej doświadczone Rosjanki, dlatego opcja odpadnięcia jest w Zielonej Górze brana pod uwagę, ale bez walki nikt się tutaj nie podda.
Zawsze tak może być. To jest tak naprawdę głosowanie i my nie mamy na to wpływu, ale mamy bardzo silne poparcie w całej Europie i nie tylko. Australia, Stany Zjednoczone, Kanada i Polska. Jesteśmy reprezentacją całej Polski, także liczymy na naszą Polskę.
Cheerleaderki z Zielonej Góry utarły nosa swoim przeciwnikom już w pierwszej rundzie, kiedy w internecie spotykały się z krytyką.
Dużo w nas nie wierzy osób, ale no nie mamy się co dziwić, no bo dziewczyny są naprawdę krótko na parkietach sportowych. Wielu jest takich ludzi, którzy po prostu cieszą się z nieszczęścia, ale nam to nie przeszkadza, robimy swoje i obiecuję z mojej strony, że naprawdę dziewczyny pokażą się z jak najlepszej strony, jeśli tylko im się uda przejść jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej do samego Mediolanu i nie pozwolę na to, żeby ktokolwiek mógł się za nas wstydzić, bo reprezentujemy miasto Zielona Górę, reprezentuje siebie, dziewczyny reprezentują siebie, więc nie pozwolimy na to, żebyście łapali za głowy, zamykali oczy i nie przyznawali się do nas.
Jutro następna okazja do obejrzenia cheerleaderek z Zielonej Góry w akcji, choć głównymi bohaterami wieczoru będą jednak koszykarze z Stelmetu, którzy w środę pożegnają się z Eurocupem. Na finał mistrzowie Polski zagrają z Telenetem Ostenda, z którym w Belgii w pierwszym meczu przegrali rzutem za 3 oddanym w ostatniej sekundzie.
We lose the game there. I didn't play this game.
Tam przegraliśmy, nie grałem w tym meczu, ale myślę, że teraz mamy naprawdę duże szanse na to, żeby wygrać i zakończyć Eurocup na plus.
I didn't play this game, but I think we have big chances to win this game and to go out from Eurocup with the win.
Kapitan drużyny mówi przed meczem o pożegnaniu, które ma być godnym do widzenia.
Chcemy pożegnać się godnie, chcemy naprawdę zostawić po sobie dobry ślad i zrobimy wszystko, żeby wygrać ten mecz. Rywal jest jak najbardziej w naszym zasięgu i widzimy się w środę.
Zwycięstwa nie będzie bez maksymalnego zaangażowania, którego Przemek Zamojski oczekuje przez cały mecz od całej drużyny i od jej wiernych fanów.
Przy naszym zaangażowaniu, równej grze przez 40 minut jesteśmy w stanie spokojnie wygrać z drużyną z Ostendy.
Kończymy chyba, bo maluch już zaczyna przysypiać.
<laughs> Tak. Pozdrawiam wszystkich kibiców i do zobaczenia na kolejnym meczu.
Craig Brackins, który zagrał dobry mecz ze Śląskiem, zapowiada bitwę o zwycięstwo.
Just fight, you know.
Po prostu walka. To nasz dom, gramy przed własnymi kibicami. Chcemy pokazać, że umiemy bronić naszej chaty i wygrać przy wsparciu naszych fanów. Dla nas będzie to mecz, który będzie trzeba wyrwać i mam nadzieję, że efektem tego będzie wynik.
Be the result.
Mecz z Telenetem startuje jutro o 19:00. Mamy oczywiście porcję biletów na to spotkanie. Kodem uprawniającym do gry o nie jest tym razem wpisanie własnego typu wyniku jutrzejszego meczu na naszym profilu na Facebooku, oczywiście pod linkiem do dzisiejszego odcinka Timeoutu. W CRS widzimy się zatem jutro, a w Timeoutie za tydzień. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.